Janusz Korczak, Król Maciuś Pierwszy.
Narrator Eliza Borowska. Król Maciuś Pierwszy Paweł Krucz.
Chcę kiełbasy z kapustą!
Felek Tomasz Błasiak.
Czy w ogrodzie królewskim są wiśnie?
Generał, minister, porucznik Dominik Łoś.
Po co mi się te dzieciaki tu plączą?
Smutny Król Antoni Ostrouch.
Maciusiu, pisz prawa dla dzieci.
Reżyseria Ewa Domańska. Zapraszamy Was do oglądania Króla Maciusia Pierwszego online na stronie Teatru Polskiego w Warszawie.